Dobra, słuchajcie, gramy sobie znowu tryb adwersarza, no czyli szturm na Cayo Perico generalnie. Otóż dlaczego sobie gramy ten tryb znowu? Słuchajcie, w tym tygodniu wszedł znowu kolejny jakiś update do tego trybu, który znowu zwiększył wypłaty. I nie uwierzycie, ile z tego trybu potrafi się dostać. No mówię, nawet że nie ma premii razy dwa w zasadzie, to też jest w zasadzie bardzo istotna sprawa. Zobaczymy, ile dostanę. No gramy tutaj w 7, więc no niestety to nie są duże liczby. Bardzo niestety mało nas tutaj jest. A szkoda, że pełne lobby mi się nie wylosowało, byłoby w zasadzie najlepsze. No ale zobaczymy. Ja oczywiście biorę swój tutaj ulubiony zestaw na ten tryb. Ja jestem obrońcą ogólnie atakujących. No jest 3, nas jest 4, także... Dobra, patrzcie. I gościa nie ma, nie? Jeden shot z karabinku. No i widzicie, gościa z daleka też się udało ściągnąć. O, dobra, tam jest. No i oczywiście też jeszcze nie zapominajmy o tym, żeby robić sobie te dodatkowe cele. Generalnie dodatkowe cele liczą się do naszej puli, w sensie tam jak jest plus, to jakby one są dodane łącznie, o, z tym plusem, co tam piszę, więc to jest cały hajs wtedy, jaki wtedy zarobiliśmy przez ten tryb. Dobra, widzę, że gościu na motorze teraz jedzie. O i... Nazwijmy, że w stu nam nie wciągnął. No dobra, ostatecznie go ściągnęli. A gościu nam zabiera łup, więc wiem, gdzie się znajduje. Zaraz tutaj właśnie ten Benjamin tam niech będzie, że ma nick. Benjamin po niego idzie. Dobra, jeden gościu opuszcza grę. Z ich drużyny, o dziwo. Punkt. Proszę. I już ściągnięty gościu. Nie, mam jakieś takie wrażenie, nie? Jakbym ja był dosłownie chyba jedyną osobą, która praktycznie robi fragi w tej całej naszej drużynie. Ale z drugiej strony atakujących zostało już tylko dwóch. Wytrzymamy na spokojnie, zobaczymy, jak będzie do samego końca. Mówię, przydałby się jakieś bardziej pełne lobby, no tak nie wiem. Dobra, widzę, że on chyba jest przy kasie generalnie, ten gościu. Nie, nie jest przy kasie. Może był, ale już go nie ma. Bum. <laughs> Nie wiem, z czegoś się przycelował, ale nie trafił. No patrz, i mamy znowu kolejny magazynek. A, chyba z tej samej broni w ogóle. I wyszedł. To był gość, co miał 8 level, zrezygnował. Jakby no mogę powiedzieć, no sorry gościu, no ja cię po prostu trafiłem. Jakby na nagraniu widać. O dobra, tam mamy ostatniego gościa przy... Znaczy jedynego w zasadzie gościa przy kasie. Nie wiem, gdzieś tam jest. Spróbujmy go trafić z rakietnicy.
Nie wiem, czy dostał. Być może. Ciężko powiedzieć, ale chyba nie. Chociaż nie, tutaj jest magazyn. No to dostał ode mnie. I wyszedł z gry. I mamy walkover. Ale za ten walkover 16 tysięcy. Nie najlepiej. No ale mówię, liczę, że trafię na pełne lobby, bo chciałbym wam pokazać, jaka jest gotówka na pełnym lobby. 8 fragów zrobiłem, no dosłownie. Na całą dosłownie drużynę odpowiadałem tutaj. O tym dokładnie mówiłem, patrzcie. To jest normalne lobby na tym szturmie na Cayo Perico. Prawie że pełne. Bo 24 osoby to jest dobry wynik. 28, patrzcie ty. Prawie pełne lobby od razu jest. 21, 28 osób mamy. Myślę, że to będzie dosyć dobry przykład, żeby wam pokazać, ile na takim szturmie na Cayo Perico można zarobić bez premii. Poprzedniejsza rzecz, no nie oszukujmy się, no słabo tak pokazała. W sumie trochę, nazwijmy, trochę nudnawo było, no bo w sumie bijąc się w tak małym składzie jest źle. O, no ale od razu mi już wybrało. Bo oczywiście dla mnie najlepszy zestaw to jest broń powtarzalna. Ja uważam, że to jest zestaw bardzo dobry na ten szturm na Cayo Perico. Tak szczerze, nie? Ja nie widzę problemu, żeby zaczynać z tym zestawem. Najwyżej się go można też zmienić, jeżeli nam się uzna, że są lepsze w ogóle. Swoją drogą zobaczcie, tutaj nawet nazwa się nie mieści, bo tam jeden gościowi w ogóle nick ucięło. Albo nawet w ogóle nawet cały nie pokazało. No i dobra. Tryb adwersarza, szturm na Cayo Perico. No i wiadomo, no drużyna atakująca moim zdaniem jest trochę lepsza niż oczywiście obrońcy. Ale szczerze mówiąc, w obydwóch się drużyna gra świetnie, ale ja wolę być oczywiście atakującymi. Ja myślę, żeby zrobić generalnie coś takiego na tym trybie. Słuchajcie, jak oni tutaj jadą, generalnie żeby przelecieć samolotem gdzieś w tym rejon, gdzieś tutaj, albo nie wiem, tutaj, zależy gdzie uda mi się wylądować i zeskoczyć. Dlaczego uważam, że to będzie dobra? Oni nie będą się, myślę, że całkowicie mogą się mnie tutaj nie spodziewać, jak będę, czy nawet będę prawie że w wodzie, bo nawet i w wodzie, że patrzcie, oni nie będą się mnie tutaj kompletnie spodziewać, mimo że tutaj widzę, że gościu jest u góry. Co się tu dzieje? Ktoś nawala chyba jakąś amunicją wybuchową, czy co? O, patrzcie, widzicie, byłem na plecach i mnie nie zauważył gościu. <laughs> No naprawdę, ktoś nawala amunicję wybuchową. <laughs> Mogę to... O, to jest wyższy poziom, wydaje mi się. Jak mam być z wami szczery, nie? Kiedy hakujemy na trybie adwersarza. Dobra, no i pilnujemy w takim razie. Szczerze, było tak było nawalane z tej amunicji, że serwer nie wyrabiał. Dosłownie nie, no bo nie mogłem zhakować tego panelu. Dobra, boty trzeba bić, bo one będą też, jak widzicie, oni też tutaj są. Są potrzebni nam do robienia zadań. Insurgentem wszystko rozwala. No dobry pomysł w sumie, można wejść. No, będę w tym działku. No i dobra, ja tutaj robię nawalamy. Tutaj, tutaj, tutaj. Coś tutaj czołg... Co to za czołgi jakieś porespione w ogóle? Radar B został zniszczony. Bu, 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 bu. <laughs> Ja nie wiem, co tu się dzieje, serio. Ludzie, to jest losowe lobby. Kiedyś było, pamiętam, że pytanie. Jak to jest możliwe, nie? Czy ja to specjalnie robię, czy to się losowo dzieje? No kurde, losowo, no. Tu mamy gościa. No ale jak będą byli w czołgach, no to w sumie w zasadzie... I guess, ja mógłbym powiedzieć, będzie to raczej nie do zrobienia. Bum. <laughs> Co tu się dzieje? O, jeszcze coś tu było. Niby było nic, a coś jednak było. Nie wiem, o co tu chodzi. Znowu wprost nie wiem, co się tu dzieje. Ale wiem, że ktoś tutaj ewidentnie ma upierdzielone ręce. Nie wiem. To takim jedynym sposobem mogę tego gościa uwolnić. O. <laughs> Co się naprawdę tu dzieje? To jest moje pytanie. Co się dzieje na tym trybie? Dlaczego tu jest czołg? Ile osób już wyszło? To jest naprawdę dobre pytanie. Ja. Bum, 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 bum. Ja jakimś przyciskiem ja przyzywałem w ogóle swój pojazd. Proszę, pociąg przyzwali. Po prostu, pociąg. Ten gościu będzie. Patrzcie, on tutaj... <laughs> On tutaj pojawia dziwne rzeczy. To spadochron pojawił nawet. Wszystko pojawił. Rakietę, symbol z tego pojawił. Wszystko on pojawił. Nie wiem, to jest wyższy poziom tego, co tu się dzieje. Przyznam wam szczerze, tu się jest wyższy poziom tego. Tam coś się dzieje. O, sam się pokonał. Czemu on wybuchł? A, bo gościu czołgiem jedzie. W sumie oni na ten czołg prawie nie mają nic do gadania, tak szczerze powiem wam. Bo co oni mogą zrobić na ten czołg? Niby w teorii jest... To tak się trzęsie mi obraz, że... Wiecie, niby w teorii coś mogą zrobić. Tam UFO, kurde, lata. Ten tryb adwersarza przekroczył... <laughs> Co to się dzieje? Co to ma być? Czemu to UFO lata? <laughs> Nie mogę po prostu. Naprawdę, celem filmu było tylko i wyłącznie pokazanie, jak się zmieniły zarobki na Cayo Perico, nie? Tymczasem Cayo Perico, nie? Tryb adwersarza Cayo Perico. I guess nie. I guess, kurde, nie wiem, zrespmy UFO. Teraz ja coś czuję, że oni mnie tu zaraz zamkną. Tak trochę gościu widzę, że chce chyba stanąć, chce mnie chyba zamknąć tutaj. Bo jednak nie. Chodzę do ciebie. Jedziemy działkiem. Będziesz moim kierowcą. No ale widzę, że teraz więcej osób wychodzi, bo sami nie rozumieją już, co tu się dzieje w ogóle. No tam radar B sobie hakują. Więc się nikt nim zajmują. Tam gdzieś się coś dzieje. Nawet nie, chyba trafiłem, bo ekran tak pociemniał, więc coś trafiłem. A to u mnie to jest całkowity... O kurde. To jest całkowity random. Wiecie, ja dosłownie strzelam losowo. Dobra. Kompletnie losowo ja nawalam. Ale mój kierowca tutaj dobrze działa. <laughs> Ten czołgiem. Chociaż chyba Kanjali byłoby lepsze niż zwyczajny czołg, ale tutaj poza obszarem jesteśmy. Umrzemy! Nie!
No i tyle było. Dobra, no jedziemy do radaru, ale... Dobra. Ty tutaj, gościu, będziesz moim kierowcą. A patrzcie, wszyscy wchodzą do wozu. Bum, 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 bum. Co się stało? O, klatki się pojawiły. Tam, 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 tam mamy gości. Ty! Czołg ukradł! Mamma mia! <laughs> Cóż, widzę, że chyba... Ty, World of Tanks. <laughs> Się napierdzielają czołgami. Co się tu dzieje? Dobra, no trudno, no musimy was tam zostawić. Jedziemy w takim razie teraz na... No, radar A już jest hakowany. No jedziemy generalnie tutaj. Będziemy musieli się zająć furą. Jakoś się udało trafić gościa. Będziemy generalnie tutaj kasę musieli zdobyć. Zbieramy. Tam gościa niestety przejechali naszego. Ale działam teraz dla dobra wspólnego. Oj, nie zdążyłem się obrócić. Ja bym się zdążył obrócić, to bym go pewno ściągnął już. Cóż, no bo zależy ile osób zostanie do końca, to zobaczycie. Generalnie ile idzie z takiego trybu zarobić. Dobra, chyba zebrali cały łup, tak mi się wydaje, nie? I guess, nie? Nie, tutaj nie zebrali łupu. Dobra, mamy jeden cel zrobiony. Ja chyba się zaliczę, zdążę to chyba zebrać, zanim ten radar poleci. Ledwo, bo ledwo, ale zdążyłem. Czekaj, żeś mnie potrącił. Już wchodzę, spokojnie kierowco. Już wchodzę. No, trochę strzałów w głowę jeszcze. I parę ochroniarzy. Do ugrania są te wszystkie zadania. Tylko no teraz jedziemy do rezydencji. Nowej, do rezydencji. Co to jest w ogóle? Co to za maszyna? <laughs> Nie wiem. No co tu chodzi w tym miejscu? Już się przewróciłem z tego wszystkiego. Jak tu wygląda sytuacja? Strzały w głowę tylko. No i ochroniarze na wyspie oczywiście. O, dobra, mamy tutaj gościa. Nie wiem, wszystko wybucha na tej wyspie, chcę tylko powiedzieć. Naprawdę, tu wszystko, wszystko, wszystko wybucha. Nie ma chyba rzeczy, która tutaj nie wybucha na tej wyspie. Dobra, no jeszcze jeden strzał w głowę wystarczy zrobić. O. Dobra, mamy strzał w głowę, to jest dla całej drużyny swoją drogą zadanie. I dobra, i ochroniarze też pokonani. Więc kolejne zadanie zrobione. Możemy w zasadzie tylko schodzić. O Boże, tutaj jest ich pełno. Chyba nie mamy granatu. W sumie odrodzenie w Etirze nie będzie głupim pomysłem. Przydałoby się zdobycie jakiegokolwiek RPGa i w sumie oni będą tam już pokonani. Osadzili się przy komputerze generalnie. Nie, mamy jednak granaty. To nie wiem dlaczego nie chce mi pozwolić. Wiecie, w sensie nie chce mi go pozwolić wziąć.
Nie wiem, co tu się dzieje. A, bo ten gościu tym czymś lata. Po prostu robi... Nie wiem, robi pogrom. O kurde. Dobra, Wetira widzę, że rozwalili. A ja się wywróciłem. Czemu mamy tak mało łupu na wyspie wziętego? To jest też dobre pytanie. To jest tego powodem. Nie wiem, czemu jeszcze w ogóle drzwi też nie są otwarte główne? Kto tym kurde sterował, że drzwi nie są otwarte? A się wywróciłem znowu. Tworzę wam tutaj drzwi. Wybuchnie w końcu. Zanim ten granat, kurde, eksplodował, to jutro było, dosłownie. No tutaj akurat na takim czymś, co mamy, jest dosyć... O, dzwonię z komputera, to ten gościu się tam chyba wbił. <laughs> Czołg już wjechał. <laughs> Czołg już wjechał, panowie. Mamma mia. Dobra. Dobra, to widzę, że mamy gościa od nas. Jakiegoś, który nazwijmy, że robi kontrolę nad tym komputerem. Czemu nie mogę go skolbować? To jest dopiero dobre pytanie. Czemu się go nie da skolbować z tej broni? Nie wiem. Niektóre rzeczy ja widzę jakby takie trochę nie działały. Jakby nie wiem, jak to wam takie powiedzieć, nie? Że niektórych rzeczy nie mógłbym jakby zrobić. No ale dobra, no nie wiem, dziwne twory tu generalnie się dzieją. Łup na wyspie jakoś tak średnio naliczony pokazuje, że jest. No ale zobaczcie, nie wiem, było nas tutaj, nie wiem ile zostało już do końca. Było pełne lobby, ale ile przez tego gościa wyszło, to dobre pytanie. Ale zobaczcie, dostaliśmy za całą rundę jako wygrani prawie że 100 tysięcy. Zajęło to, zgaduję, że z około 20 minut. W ogóle swoją drogą jestem tutaj pierwszy, pokazuję. Dużo w sumie mógłbym chyba powiedzieć, że robiłem dla drużyny. 42 kile zrobiłem i 7 zgonów? Nie wiem, ja chcę powiedzieć, że jeżeli ja serio zrobiłem aż 42 kile, to aż nie chce mi się wierzyć, że tak to wygląda, bo 7 zgonów to ja co miałem jakieś KD w okolicach szóstki? 6 za 1? Nie wiem, no zobaczymy, ile osób z powrotem dołączy na taki tryb, ale no sami widzicie, 100 tysięcy za tryb adwersarza, który nie jest na premii. To trzeba właśnie podkreślić, no dużo osób powychodziło. Nie wiem w sumie, nie wiem szczerze, który z tych gości to jest w ogóle ten, tylko też jakby wyszedł. No ale to głównie chciałem wam pokazać. To, że akurat ten tryb adwersarza wyszedł jak wyszedł, czyli dosłownie wszystko wybuchało w każdą stronę. Ja nie wiem, jakim cudem ja miałem aż 42 kile. Mimo wszystko chcę powiedzieć. Nie mam naprawdę pojęcia, ale KD było przepotężne. Ale wiecie, mówię, zobaczcie, jak ten tryb został ulepszony i to mówię, to jest bez premii razy 2 na ten tryb. A wyobraźcie sobie premię razy 2. W ogóle swoją drogą, tak z innej beczki. Wiecie, że na tym trybie idzie zarobić więcej nawet niż z tego nowego biznesu? W sensie nowy biznes to mam na myśli to, co trzeba kupić do Avengera, ten panel, robić tę misję dla LSIA. Jakby no trochę sami rozumiecie, nie? Tam trzeba cokolwiek kupić, żeby zarabiać, nie wiem, gdzieś tak do 350 tysięcy na godzinę. A tutaj wchodzicie na tryb adwersarza przy praktycznie pełnym lobby i możecie zarobić 100 tysięcy w 20 minut. No to około gdzieś tyle będzie trwało, jakieś pewno z 20 minut, może do 25. No i cóż, w każdym razie to tyle, także do następnego, cześć.